Dawid Kubacki traci pozycję lidera Pucharu Świata w skokach narciarskich. Wszystko dlatego, że w sobotę na mamucie w austriackim Bad Mitterndorf zajął 10. miejsce, a dzisiejszy konkurs wygrał Norweg Halvor Egner Granerud. No i to on jest nowym liderem klasyfikacji generalnej. Kubacki popełnił błąd w pierwszym skoku, był dopiero 15. W finale zaatakował, przeskoczył o kilku rywali, ale ostatecznie zajął tylko miejsce 10. Mówię tylko, bo nie był nawet najlepszym z Polaków. To miano dzierży dziś Piotr Żyła, czwarty, tuż za podium.
Po tej próbnej jakoś tak wpadłem. Taki przełącznik się mi przełączył i fajnie było. Odciąłem się po prostu. A tak. Poszłem. Tyle ile miałem, tyle poszłem. Dzisiaj było ogólnie spokojnie, bo tak by nie miałem, nie widziałem tej buli, tak, znaczy no, w próbnej widziałem, ale już jej nie przeniosłem. A później te konkursowe były takie, że już tak by nie widziałem, po prostu na tyle było pewne skoki, tyle fajnie pchane nogą, że gdzieś, no nie miałem takiego wrażenia, że lecę nisko w ogóle. No, także no tak, dobrze skaczę, to później nie wiem, co się dzieje, także chyba dobrze było, ale z tego telemarku z pierwszej mi szkoda, bo tam mogłem wylądować ładniej i bym był pewnie po pierwszej trochę wyżej, ale fajnie, fajnie, bo tak, no tak, fajnie. <laughs>
W sumie w sobotnich zawodach punktował komplet czterech biało-czerwonych, no ale te najważniejsze laury dzisiaj dla innych, dla Graneruda, dla drugiego Krafta i dla trzeciego Słoweńca Domena Prevca. Czy jutro będzie lepiej? Oby. Trzymamy za to kciuki i będziemy dmuchać pod narty. Początek niedzielnych zawodów o 14:15.